Siemanko widzowie, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Runeterry na moim kanale. Moi drodzy, pora, słuchajcie, podjąć rękawice po raz drugi. Moi drodzy, propozycja moja jest taka, że jeżeli nie dam rady, to zmienię po prostu poziom trudności, ale teraz jesteśmy mądrzejsi i wiem, jakie błędy popełniłem ostatnio. Także, moi drodzy, jedziemy walka z bossem. Moi drodzy, jedziemy. Pierwsza ważna rzecz, to nie widzę, co ty robisz, kolego. Słuchajcie, ja nie będę bawić się w nim tańcu. No, słuchajcie, trzeba się przygotować. Jedno uderzenie. Czy ty jesteś w stanie coś tutaj zrobić fajnego? Czym jest środek? Może uderzmy za pierwszym. O, proszę, i kryta wpadła. I teraz tak. Dobrze byłoby znaleźć się tutaj. Więc my spróbujmy się tam znaleźć. To nie zadziała specjalnie ładnie. A co chodzi z tym pchaniem? Zastanawiam się. Jest tu niby obrona.
Oczekiwanie jest najgorsze.
Pięknie, wszyscy dostali. Mamy shielda. Mamy leczenie. Moi drodzy, jeszcze nie opłaca mi się leczyć. Więc może korzystajmy z okazji. Po prostu uderzmy raz jeszcze. I róbmy macki. To było niezłe. To było naprawdę niezłe. Słuchajcie. Chyba zwykłe uderzenie nałóżmy. Dobrze. Wiemy, o co chodzi. Słuchajcie, na razie no idzie nam perfekcyjnie, chciałoby się rzec. Ty musisz tankować, Braum. Zapomniałem, że tu muszę zwrócić uwagę na to. Super umiejętność może jeszcze zaczekać. Aleja. To nam za dużo nie da. Ale zostaniemy w zwiększeniu szansy krytycznej. Dobrze, jest maksymalna liczba macek. Pięknie. Krwawienie jest jeszcze ok. Ale słuchajcie, póki mamy taką sytuację, to może ja skorzystam z bariery, ty. Oczywiście tutaj uderzymy sobie na razie tak. Cały czas żyje skubaniec. No teraz już ewidentnie chcemy uleczyć.
Tarcza jest.
Mam dla ciebie coś wyjątkowego.
Zwiększenie trafień krytycznych, gdy ja mam taką sytuację, nie wiem, czy jest dobrym pomysłem. Tylko dwie tury, widzowie. Ale słuchajcie, spróbować nie zaszkodzi, prawda?
To kapitan Holz.
Znaczy myślę, jak tutaj ugryźć ten temacik.
Serdeczne dzięki.
Pięknie. I raczej dead. 10 tysięcy. Kryta tylko na jednej osobie. Leczenie już jest. Prowokacja. Chociaż podejrzewam, że będą obszarówki. Teraz oczywiście obrona. 607. Pięknie. Cholipka. Tankujesz? No to zabolało. Powinna być jeszcze kryta.
Teraz moja kolej.
Zobaczmy, czy mam rację. No nie, nie miałem racji. Znowu zapomniałem o tym. Pięknie te kryty wpadają. Trzeba tu chyba uleczyć, nie będę ryzykować, nie? Oj tak, dobra decyzja, myślę. Tankujesz?
Tylko spokojnie.
O właśnie, ty już umierasz. Ty musisz potę wypić, tylko że ja mam same słabe poty. O, mam same słabe poty. Znowu jest ten dokładnie sam problem. Kurde bele. No dobra, spróbujmy.
Drobna ulga.
Pięknie. Pięknie, naprawdę pięknie.
Milusio.
Daj nam obronę.
Brauma nie można powstrzymać.
Bo zauważyłem, że słuchajcie, on zadaje obszarowe obrażenia. I oczyszczenie było jeszcze. To jest doskonała wiadomość. Jestem w idealnym momencie. Macki musimy zrobić. Pięknie, tu będzie bomba. Nie było bomby niestety. Okej. Fajnie, bo mamy leczenie. Spróbujmy oczywiście. Chociaż tobie dałoby jakoś krytę dać. Może to jest jakaś koncepcja? Moi drodzy, co wy na to, żeby zrobić tak? Uderzenie. 5000, pięknie. Dopóki nie zada obszarowego, jest git. Pięknie. I teraz prawdziwa bomba tu. Cały czas leczenie. 3 tu było? 900. Chyba to. Leczymy, leczymy, leczymy teraz. Nie popełnimy błędu jak ostatnio. Bo on staje się z każdym razem mocniejszy. Brama full. Pięknie. Prowokacja.
Braum w gotowości.
Tankujesz?
Blisko jesteśmy. Bardzo blisko, zobaczcie. Teraz można stakować. O kurczę, tu ładne obrażenia wleciały. Usuwa wszelkie osłabienia, to dobry pomysł. Pięknie. Zaraz uderzymy z klepnięcia. Mocno, mocno to jest. Macki, poproszę kolejne. Może teraz, słuchajcie, to... Tylko muszę pamiętać, żeby uleczyć. I teraz, moi drodzy, tak.
Wielkie dzięki. Do akcji!
Teraz tak.
Braum.
Tak i tak.
Nieco się chwieje.
Oj, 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 klepnięcie, kliknąłem nie w tę postać, co potrzeba było.
Już mi lepiej.
Podnoś z kolan!
Myślę, że ogłuszenie może być niezłe, bo przesuwamy jego turę. Ale no, żeby on tak padł, ale kryta nie chce wpaść, zobaczcie. Jeszcze jedno uderzenie. Prowokacja, przygotujmy się. I bum. Okej, udało się. Myślałem, że jeszcze przeżyję na koniec. Słuchajcie, dzisiaj z głową, słuchajcie, bez tutaj... Odkryliśmy, jak to wygrać. Po prostu, tyle wam powiem. Odkryliśmy, jak to wygrać. Zobaczcie od razu 20 poziom, aczkolwiek Ahri też 20 poziom. Także, moi drodzy, zaraz się zajmiemy sprawami takimi związanymi z awansem, z runami, spokojnie. Zobaczmy, co tutaj się wydarzyło wesołego.
Nie, nie teraz. Muszę nad sobą panować. Jestem głodna. Nie, nie mogę.
Ahri?
Jeżeli oglądacie serię na bieżąco, to wiecie, co się z nią dzieje.
Ahri, słyszysz mnie?
Skażenie z nasiona coś we mnie wyzwoliło. Ja straciłam panowanie.
Straciłaś panowanie? Powinniśmy się martwić?
To właśnie dlatego lepiej mi samej.
Dość tego, uspokoiłaś się. Nic ci nie jest.
Zdaje się, że nasza misja zakończyła się sukcesem.
To prawda.
Nasiono wręcz tętni życiem. Co za aura!
Zostało pobłogosławione przez samą Matkę Węży. Być może to była próba. Tylko jaka dokładnie? Nie wiem.
Musimy się spieszyć, zanim mgła ogarnie Maokaja.
Okej. Czyli co, teraz do Maokaja? Po prostu? Moi drodzy, to był teleport. Tak jak myślałem. O, proszę.
To ostrze. Ostrze władcy. Wciąż ostre po całym tym czasie.
Był potężnym władcą, dowodzącym ogromnymi armiami. Też taki będziesz, gdy mgła będzie twoja. Sprawdźmy, czy jest silniejszy. Zbudź się, potężny królu!
Ja pamiętam cię, ale zaraz, gdzie jest moja królowa?
Znów to samo.
Mój panie, wciąż odzyskujesz siły. Wkrótce ją znajdziemy.
Wcale nie robi się silniejszy. Odebranie mu magii będzie prostsze niż mówiłeś.
Ktoś śmie mówić do mnie tym tonem.
Jestem Gangplank, król łupieżców Bilgewater. Twoje królestwo upadło, ale moje wciąż na mnie czeka. Twoja magia mi pomoże.
Nie drażnij mnie takimi kłamstwami, pachołku! Co to za amulet masz na szyi?
Spokojnie, wkrótce znajdziemy twoją królową.
Nie uspokajaj mnie, nędzniku. Moje przeznaczenie jest niezmienne. Odnajdę ją.
Wcale nie rośnie w siłę. Ciągle tylko gada o tej swojej królowej.
Spokojnie, Gangplanku. Ta obsesja jest jego siłą. Ty szczególnie powinieneś wiedzieć, jaką moc ma podążanie za przeznaczeniem.
Tak. Tylko jego przeznaczenie nie istnieje. A moje tak.
A, Gangplanku, przeznaczenie króla wciąż istnieje. Gdy wyczuwa swą królową, mówi prawdę. Zakopałeś jej koronę w Bilgewater. Zaprowadzi go tam, następnie przez cały świat, a w ślad za nim podąży zrujnowanie.
Ciekawy jest ten wątek, muszę przyznać. Chcę sprawdzić, czy coś tutaj mamy. Poznano nowe zaklęcie z tego warsztatu. Okej. Cokolwiek to znaczy. Przyznam się szczerze, że to mi umknęło. Słuchajcie, a gdzie jest wyjście? Urocza dama. Tutaj, tak? Tak jest. On powiedział, że powinniśmy się udać, jak rozumiem, na Wyspę Cienia, do Maokaja. Więc zróbmy to. Okej, jeszcze będzie jakiś dialog, tak myślę.
Hmm? O, Braum. Mogłam się tego domyślić.
No tak.
Mogę wejść?
Zmieniłeś zdanie co do naszego spotkania? Chociaż to dziwna pora.
Ach, kapłanko, ja... Nie.
No dobrze, zatem mów.
To ciężka podróż. Dla samego Brauma, ale też dla pozostałych. Illaoi, Braum widzi, że jesteś jak śnieżny lew bez swego śniegu. Czegoś ci brak.
Masz bystry wzrok, Braumie. To prawda, że ta misja jest dla mnie ciężka. Gdy opuściliśmy Bilgewater, liczyłam, że moją drogę pobłogosławiła bogini. Ale teraz sama nie wiem. W przypadku Pajka bogini nakazała mi postąpić wbrew naukom Buru. Jednak ostatnio sama sprzeciwiłam się tradycji Buru. Liczyłam, że pobłogosławi moją decyzję co do zaklinaczy węży, ale bogini milczała.
Dokonałaś słusznego wyboru.
Doprawdy?
Nie wszystko wam powiedziałam. Są kwestie, przez które podważam osąd samej bogini. Zdradzę ci wielką tajemnicę, Braumie. Musisz przysiąc, że nikomu jej nie zdradzisz.
Braum przysięga. Wielka tajemnica to nie w kij dmuchał.
Wiedziałam, że Gangplank żyje. Po tym, jak Sara próbowała go zabić, Gangplank przyszedł do mnie. Uratowałam go, ponieważ bogini uznała go za godnego. Jednak teraz nie kroczy już dobrą drogą.
Ciekawe, nie?
Sara się o tym nie dowiedziała.
Bogini nakazała mi pomóc mu. Gdyby Sara się dowiedziała, zabiłaby go, kiedy dochodził do siebie. Ale może nigdy nie rozumiałam bogini jak należy. Może Gangplank zasłużył na śmierć, a ja jestem oszustką.
Braum ma pewną teorię. Bogini cię sprawdza. Tak jak ty sprawdzałaś Gangplanka.
Ha, niby po co? Jeśli nie przejdę próby, Bilgewater upadnie.
No to ją przejdziesz, a my w tym pomożemy. Każda próba Illaoi to także próba Brauma. Wkrótce będzie okazja, by Sara poznała prawdę. Braum to wie. Na pewno uważasz, że powinna wiedzieć. I właśnie dlatego macie moją pracę.
A cicho to powiedział.
Dobranoc.
Możesz zostać.
Może innym razem. Czeka nas ciężka walka z Threshem. Teraz muszę pobyć sam na sam z moimi myślami.
Jesteś silny, Braum. Silniejszy od wielu innych.
W sensie, bardzo spoko była ta rozmowa, w sensie taka... Powiem wam, że jeżeli chodzi o fabułę, to... Kurde bele, jest naprawdę nieźle. Nie wiem, co to za ekipa. Czy są jeszcze tutaj
Gdy przemija świt, bohaterowie gromadzą się.
Kto to? Mów, istoto mgły!
Kto to?
Dawno minęły czasy, gdy miałem imię. Na Wyspach Cienia tracimy niemal wszystko. Nie wszystko jednak pochłania mgła. Teraz możecie mi mówić Nekrit.
Dobrze się wysławiasz jak na istotę z koszmaru.
Czy to jest Karthus?
Wybacz nasz sceptycyzm.
Wygląda jak Karthus.
Ucisk cienia jest mocny. Jednak kilka rozsądnych dusz się z niego wymyka. Próbujemy nie dać się wciągnąć w odmęty szaleństwa.
Ten z pewnością jest inny. Czuję towarzyszący mu spokój, otoczony jego udręką.
Wastajanka doskonale wszystko pojmuje.
Znasz ich? Poznałeś mój lud?
Bywali tutaj przed zrujnowaniem.
Czy spotkałeś się z nimi? Jacy oni byli? Czy widziałeś, jak używają swojej magii? Dlaczego byli tutaj?
Tego nie wiem. Ci, którzy się tu zjawiali, rozmawiali tylko z wybranymi.
I to wszystko? Wybacz, liczyłam na o wiele więcej.
Halo, przymykamy oko na fakt, że bratamy się z istotą mgły? Nagle wszystkim to pasuje?
Łączy nas wspólny wróg. To on stworzył koszmarną otchłań, w której teraz trwam. I idzie po was.
Gangplank? Thresh? Jedna z tych szumowin? Słyszeliśmy o nich.
Nie. Zniszczony król.
To nie brzmi dobrze.
Właśnie. Nim stał się zniszczonym królem, nazywał się Viego. Był potężnym magiem, władającym zapomnianym dziś imperium. Ja byłem jego doradcą.
Faktycznie, bo tam twarz była z lewej.
Viego był człowiekiem pełnym pasji, uwielbianym przez poddanych. Ponad życie kochał królową Izoldę. Ona była dla niego wszystkim. Swoje królestwo zbudował podbojami. Viego miał mnóstwo wrogów, którzy ostatecznie okazali się sprytniejsi niż sądził. Król zdołał umknąć przed ostrzem zabójcy. Jednak Izoldę miała mniej szczęścia. Została okrutnie zatruta skażoną bronią. Viego nakazał swym wojownikom ruszyć w świat i odnaleźć lekarstwo. Ci w końcu trafili na błogosławione wyspy, które miały podobno obfitować w lecznicze wody. Kiedy jego armie przemierzały świat, Viego odizolował się ze swoją królową. Biedaczka w końcu zmarła, a on oszalał z żalu. Nakazał krwawo tłumić bunty wśród poddanych. Wciąż tulił jej ciało, nie zamierzał opuszczać komnaty królowej. Jego generałowie wrócili z wieścią, że znaleźli lek. Król wyruszył ku błogosławionym wyspom, a w jego ojczyźnie płonęły kolejne wioski.
Viego napotkał mieszkańców błogosławionych wysp. Odmówili mu cudownej wody życia, poza jednym. Był to podstępny uczony o czarnym sercu. Człowiek znany jako thresh.
Ma latarnię.
Thresh zaprowadził Viego głęboko pod powierzchnię ziemi do błogosławionej wody. Zanurzył w niej ciało Izoldy i poddał je jej leczniczemu działaniu. Dzierżący latarnię niegodziwiec patrzył z radością, jak Izoldę wraca do życia. Była upiornym cieniem samej siebie. Gdy Viego na to patrzył, zastygły w milczącym stuporze, stwór zaatakował. Para zniknęła w mrocznych odmętach, a cień opuścił ich ciała, gdy razem opadali na dno. Ból i mrok rozdarły wyspę, zatruwając święte wody i zamieniając je w czarną mgłę. Mgłę, która pochłonęła Viego wraz z ukochaną królową. Tak zrodziło się zrujnowanie. Zniszczony król usnął na wieki. Obecnie Thresh szuka artefaktów, które wyzwolą władcę z mgły, by na powrót stał się jednością.
Gangplank. Co za głupiec. Nie ma pojęcia, z jaką mocą igra.
Musicie powstrzymać ten rytuał. Jeśli zniszczony król zjawi się na nowo, mgła rozniesie się na każdy kontynent. Harrowing pochłonie świat. Zniszczy wszelkie życie.
Jest więcej takich jak ty? Mogą nam pomóc?
Na brzegu w miejscu, w którym się zjawiliście, odbywa się zgromadzenie. Obserwowaliśmy was z zaciekawieniem.
A więc nas szpiegowaliście.
Musieliśmy wiedzieć, czy przeżyjecie. Poznać wasze zamiary.
Mam nadzieję, że dobrze się przyjrzeliście i wiecie, co czeka tych, którzy z nami zadrą.
Groźby zostaw dla Thresha. Powstrzymajcie rytuał. Będę czekał przy brzegu. Mamy wspólny cel.
Ciekawe. Powiem szczerze, że bardzo ciekawe. A chcę zobaczyć, czy pojawiły się nowe towary. O! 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 Oh shit. Różnica była ogromna. Jejusieńku.
Tarcza. No to jest, że moc ataku większa. Czy ja wiem, czy chcę? Pike. Tutaj moc ataku, ale też słuchajcie, nie daje rady. Dobra. Czy ja mogę korzystać z tego, co jest na dole tutaj, czy nie? Jak to było, widzowie? Bo wydaje mi się, że mi czegoś zabrakło, a to oznacza, że czegoś... No właśnie, nie mogę. Tutaj zauważyliście, że się pojawiło ich znacznie więcej, nie? A tak po prawdzie mówiąc, czy ja mogę sprzedać? To jest do kupienia. Nie, to jest do sprzedania, tak. Ale różnica, co? Czy ja mogę sprzedawać te takie głupoty? Chyba nie. Dwunastki chyba można sprzedać, bo to już, słuchajcie, no można troszkę złota nadrobić. 10. Gdzieś było segregowanie. O właśnie, V. Teraz będzie na odwrót. Słuchajcie, posprzedajmy te itemy, bo myślę, że one są bezużyteczne teraz. Że zarobimy kilka stówek na tym. I zobaczymy, widzowie, czy słuchajcie, jest tutaj coś fajnego. To już wygląda lepiej. Nie mam pojęcia, do kogo jest ta bombka. Aha. Przeglądaj. Słuchajcie, wydaje mi się, to jest tak, 10 szansy tarczy, gdy zostać trafiona. Okej. Zwiększa moc ataku o 1300? Kurde. To jest mocne. O, i to jest, słuchajcie, za kryształy. Ale ciekawe. A ta była od potek, pamiętam. Moi drodzy, no, pierwsza rzecz. Moja propozycja jest taka, że musimy założyć oczywiście 636. Czy ja mogę zakląć tę nową broń? Czy ja mogę zakląć nową broń? Aha, bo to ja wybieram, co za moc ma być. 26 na leczenie przy każdym trafieniu. Niezłe. Kurde, niezłe. Starczy? No kurde, bele, pewnie. To może być bardzo przydatne. 245 punktów, a żywotność? Zwiększa wytrzymałość oraz moc ataku. Tarcza, 20 na tarczę przy każdym trafieniu. Ciekawe, czy to się z mackami współgra. Ciekawe.
Spróbujmy. A, nie mogę chyba. Mam 3 na 4. Fajny bajer, fajny bajer, podoba mi się. Moi drodzy, a teraz słuchajcie, skoro mamy taką sytuację, a widzę, że na liczniku jest cudowny czas, żeby powoli zakończyć, to moja propozycja jest taka, żebym ja wam pokazał, co tu się wydarzyło. 22 poziom. Który mamy poziom? Dobre pytanie, ale wydaje mi się, że 21. Także moi drodzy, mam jeszcze jeden kryształek. Zwiększa moc. Zwiększ moc tarcz, pewnie. Zwiększ... O, jedna aktywna macka. Strażniczka, kradzież życia. Uuu, niezłe, niezłe. I MFK na koniec nam została. Zwiększa szansa na trafienie krytyczne. Mamy aktualnie 8-2, niezłe, niezłe. Unik, zwiększa moc ataku. I jeszcze zaczynamy walkę z zwiększoną 30%. Wolę chyba mieć ogólnie większone szanse. Moc ataku 2400. Moi drodzy, tak to się prezentuje. Zapiszemy sobie. Słuchajcie, no dzisiaj taki odcineczek, który dał nam fajne rzeczy, słuchajcie, fajne rzeczy. W następnym odcinku, moi drodzy, oczywiście pójdziemy do Maokaja i powoli ruszymy z fabułą. Mam nadzieję, że już teraz to pójdzie, jak z kopyta wystrzelimy. Także mam nadzieję, że odcinek przypadł wam do gustu. Dajcie znać, czy ta opowieść wam się podoba, bo na mnie dzisiaj zrobiła wrażenie, że musiałem milczeć prawie cały odcinek, także jestem zachwycony. Także trzymajcie się do następnego. Jo.